Witaj, w tym filmie powiem Ci, w jaki sposób możesz przygotować się na kryzys czy wojnę jako zwykły człowiek. Zajmiemy się dziś tematem żywności, bo jest to podstawa przetrwania. Powiem dokładnie, co naprawdę musisz mieć, aby przetrwać. Także bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Bez żywności nawet najlepszy i najdroższy sprzęt będzie bezużyteczny w przypadku faktycznego kryzysu czy konfliktu zbrojnego. I jest to pierwsza rzecz, o którą musimy zadbać. Zanim jednak powiem, jakie rzeczy dokładnie powinieneś mieć, najpierw powiem, jak to magazynować, bo wiele osób zrobi tak, że nakupi dużo jedzenia i schowa je do piwnicy, aby czekało na trudne czasy. Jednak gdy wszystko jest w normie, zapasy te stają się bezużyteczne, a to błąd. Musisz wiedzieć, że nie wystarczy raz jechać na duże zakupy zapasu konserw, których praktycznie w ogóle nie jadasz, aby w razie kryzysu mogły Ci posłużyć. Bo musisz wypracować sobie pewien styl życia, w którym kupujesz rzeczy, które mogą stać długo, ale które w warunkach pokoju też będziesz w stanie zużyć. Regularnie wymieniaj swoje zapasy i ich doglądaj, ale przede wszystkim nie bierz żywności, której w życiu nie jadłeś. Weź produkty, które dobrze znasz, albo spróbuj żywności, którą chcesz kupić, zamiast zakładać, że to będzie dobre. Bo zwykle już podczas kryzysu, kiedy trzeba po tą żywność sięgnąć, okazuje się, że porcja jest zbyt mała, że z zawartością coś się stało, albo że będziesz miał potem jakieś problemy żołądkowe. Dlatego zanim coś kupisz, sprawdź, czy wszystko jest w takim stanie, jakiego oczekiwałeś i nie kupuj ślepo byle czego. Zanim jeszcze powiem, jaką żywność powinieneś mieć, zapraszam Cię do dołączenia na mój serwer Discord. Będziesz tam mógł wymieniać się doświadczeniami, poprosić kogoś o radę co do przygotowań. Zarówno cywilów, którzy chcą przygotować się na kryzys, jak i zawodowych żołnierzy, a nawet mnie. Link zostawiam w opisie filmu. Najpierw najważniejsze, czyli woda. Wiadomo, bez jedzenia możemy przetrwać nawet 3 tygodnie, bez wody przetrwamy 3-4 dni. Minimalna ilość wody na osobę na dzień to 1,5 litra. Poniżej tej wartości nie możemy zejść przy rozdzielaniu wody między członków rodziny podczas jakiegoś kryzysu. Tych zapasów wody powinno starczyć Ci przynajmniej na 48 godzin, aby w pierwszych 2 dniach kryzysu czy wojny nie było takiej sytuacji, w której zostało Ci pół butelki wody na całą rodzinę i nagle panika. Skąd mam wziąć wodę? Oczywiście można ją przefiltrować, ale łatwo można popełnić jakiś błąd przy filtracji wody bez wcześniejszej wprawy. Więc dla zwykłego cywila, który nie interesuje się za bardzo survivalem, polecam po prostu kupić zwykłą wodę, bo nie kosztuje to jakichś ogromnych pieniędzy, ciężko raczej o to, aby się przeterminowała, a może uratować życie. Można też kupić tabletki filtrujące czy słomkę filtrującą, ale w warunkach wojny raczej sięgaj po takie rzeczy w ostateczności, bo łatwo bez doświadczenia popełnić błąd przy filtrowaniu wody. A ostatnie, czego byś chciał podczas kryzysu, to problemy zdrowotne.
Komfortowym rozwiązaniem jednak będzie zaopatrzenie całej rodziny w wodę pitną na 72 godziny. Do tego czasu powinieneś nieco się ogarnąć, jeśli możemy tak mówić w ogóle w przypadku kryzysu czy wojny. Pomoc ze strony służb do tego czasu powinna nadejść, albo przynajmniej zdążysz uciec ze strefy zagrożenia. Gromadzenie większej ilości wody ma sens, o ile nie mamy zamiaru uciekać. Bo może być tak, że będziesz musiał uciekać na piechotę, a wtedy nie weźmiesz 9 litrów wody na plecy. W domu oczywiście gromadź wody ile tylko dasz radę, bo i tak jakby co to wszystko wypijesz. Ale przy ucieczce będziesz w stanie zabrać zapasy wody na maksymalnie 3 dni, bo więcej nie zmieścisz albo będzie to za ciężkie. Dobra, teraz przejdźmy do jedzenia. Co zatem warto mieć na wypadek kryzysu? To, o czym na pewno pomyślała większość osób, to konserwy. Jednak unikaj kupowania 20 takich samych konserw. Po kilku dniach ich jedzenia nie będziesz mógł na nie patrzeć. Wybierz różne, aby twoje posiłki były bardziej różnorodne. Podziękuję sobie za to. Co do przechowywania, trzymaj je w suchym i przewiewnym miejscu. Następnie mamy produkty takie jak ryż, cukier, kasze czy makarony. Są to podstawowe produkty na co dzień, które można długo przechowywać i również jakby co zużyć. Świetnie będą nam służyć zarówno podczas pokoju, jak i podczas wojny. Przechowuj je w szczelnie zamkniętych pojemnikach, aby nie dostawały się do nich mole spożywcze. Nie zawsze działa, ale minimalizuje prawdopodobieństwo, że się pojawią. Sucharki i herbatniki. Możesz kupić sucharki wojskowe i bez większych problemów trzymać je przez dość długi czas. A świetnie zastąpią nam chlebo, który prawdopodobnie w warunkach kryzysu czy wojny może być ciężko. Herbatniki za to dostarczą nam dodatkowych kalorii oraz poprawią nasze samopoczucie. Coś słodkiego między posiłkami może skutecznie poprawić humor nam i naszej rodzinie. Czekolada. Samą czekoladę również warto mieć, może tak samo dać nam dodatkowe kalorie oraz poprawić nasze samopoczucie. Następnie tłuszcze. Głównie chodzi mi o oleje, bo warto je mieć, jakby trzeba było coś usmażyć. Warzywa, takie jak ziemniaki, marchew czy cebula, również powinny znaleźć się w swoich zapasach. Oczywiście nie ma sensu brać tych warzyw za dużo, ale jeśli jednak masz do dyspozycji na przykład piwnicę, można pomyśleć o małych zapasach. Czosnek. Zawsze powinniśmy go mieć. Poza tym, że jest zwykłą przyprawą do różnych dań, jest on bardzo zdrowy, przez co świetnie nada się przy przeziębieniu w warunkach kryzysu lub po prostu dla podniesienia odporności. Kiszonki i warzywa w puszkach. I jedno, i drugie doskonale wzbogaci naszą dietę w warunkach kryzysu czy wojny. Suszone owoce również wzbogacą Twoją dietę i dostarczą niezbędnych składników odżywczych dla Twojego organizmu. A możesz zająć się tym samodzielnie, susząc owoce na własną rękę. Alkohol. Ma on wiele przydatnych funkcji, bo oprócz spożywania go, co odradzam podczas potencjalnego kryzysu czy wojny, może posłużyć jako środek odkażający, kiedy coś nam się stanie, może posłużyć w razie czego jako paliwo do kuchenki, czy podobnie zresztą jak papierosy, jako środek płatniczy.
Najlepiej oczywiście wybrać po prostu zwykły spirytus, bo może się nadać do wszystkiego, co wymieniłem. Warto również w swoich zapasach mieć kilka puszek coli. Może pomóc na problemy trawienne, a poza tym przez sporą ilość cukru dostarczy Ci sporo kalorii. A jeśli chciałbyś, żebym zrobił więcej filmów tego typu, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę i z tego miejsca się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale.